Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej indyczej niedzieli. Z tej strony Kat, jest ze mną Łoker.
Siemanko. Ale nie wiem w sumie, czy to jest taki indyk.
Dzisiaj gramy w... No, tak była podpisana na Steamie.
Tak?
Mhm. Okej. Gramy w grę, która nazywa się The Infestation, bodajże? Że ma być to nowe The Newsy. I więc tworzę teraz postać. Nie ma zbyt <laughs> wielu opcji. Wygląda te spodnie trochę jak ten Lara Croft.
W ogóle twoja postać tak wygląda. Tak jak patrzę sobie na nią teraz.
Nic innego nie mogę wybrać. Łoker ogląda moją <laughs> transmisję, bo to Łoker.
Ej.
A, nazwa postaci.
Nie zapisała mi się ta postać. Chyba. Chociaż ty. No nacisnąłem, że...
Ta nazwa jest w użyciu. O no.
Aha, może mi się też tak pokazało i nie zauważyłem.
Okej, stworzyłam ją. Zdrowie 100%. Dobra, jak teraz mogę sobie odpalić grę? Mogę z tobą jakoś pograć?
A może ten? Może za darmo można tylko stworzyć postać.
<laughs> Super, teraz muszę zapłacić, żeby pograć w grę. Bo miała być za darmo. <laughs> Jak w to grać, do cholery.
<laughs> No i to by było na tyle z tej gry.
Jep.
No, dzięki wszystkim za oglądanie. Szkoda, że nie dowiedzieliśmy się tego wcześniej.
Stwu.
A ziom.
No.
Prawy górny rog. Play. Wielki napis.
Lol, mi to zasłania ten do nagrywania. <laughs> I tak. Okej. Come on. Okej, jestem. Dlaczego jestem zielona?
Jak ten, to naciśnij tab i powiedz, który masz numer.
48. A ty 47.
To... A u mnie...
Ej, ja świecę na zielono. O, już nie.
Słyszę, jak ktoś strzela.
O, shit. Muszę obczaić te. Tab, nie. Boję się tam podejść, boję się, że zaraz umrę. Czego nie mogę mieć długich włosów? To jest jakiś fake. Ej, to są samochody?
Ziom, jak schować broń?
Co?
Jak schować broń?
Nie wiem.
O.
Opcje. Sterowanie jakieś? Ekwipunek. Aha, w escape. I widzę, że ja mam pistolet przy nodze, ale jak jestem w ekwipunku, to tylko nie widzę.
Jak wejść w ekwipunek? Dobra, mam.
I jak w sobie weszłeś? A, okej, dobra, nieważne. Bo nie widziałam opcji, żeby używać przedmiotów. To jest w ogóle chyba czyjaś baza.
Poziom. Weź mapę.
No.
Włącz. I poczekaj chwilę, to ja zobaczę na nagraniu, gdzie ty jesteś tak mniej więcej.
Tylko wiesz co, bo ja jestem w takim miejscu, że ja jestem łatwym celem, a tutaj stoją samochody i dużo broni, więc pomyślałam sobie, że może tutaj... Mogę to jakoś podnieść? Jak to podnieść? A. Mam broń. Antybiotyk. Bandaże. Będę miała też broń dla ciebie.
Może kiedyś.
A tu nie ma celownika, ty. O! Wow, co ja miejsce znalazłam. Mam kamizelkę.
Jaki frajer z ciebie.
Chyba mam też dla ciebie, o ile dobrze widziałam. Mam pełny plecak.
A zresztą wziąłem. Ja u ciebie jestem zaznaczony jako takie dwa ludziki żółte.
Tak? To ty? Okej.
No, bo u mnie widzę, że ty jesteś tam zaznaczona. No to staram się do ciebie zmierzyć, ale...
Ja też. Dlaczego nie widać celownika? O Jesus. Boję się, że ktoś tu jest.
Czy są w ogóle w tej grze jacyś przeciwnicy?
Myślę, że ci ludzie, którzy są też w grze.
Ja myślałem, że to jakieś zombie będą i w ogóle.
No w sumie ty. Dlaczego nie ma?
Może dlatego, że to serwer dla początkujących, nie wiem.
I za chwilę nas ktoś zamorduje, nie? Czaisz, to by było takie typowe. Jo, widzę cię.
Jej.
<laughs> Lol, Łoker. Oj, żebym ja nie zaczęła naciskać hita. Hej, hej. Ała. Yo, bitch.
Weź wejdź do wody.
Poczekaj, dam ci to, co mam.
Czekaj.
Jest... Akceptuj. You're welcome.
Daj, bitch. <laughs>
<laughs> To było epickie. Lol. Ale jak szybko w sumie, nie?
Ale jak śmiesznie to wygląda.
Dobra, w którą stronę idziemy?
Nie wiem.
Wygląda, jakbym stała w wodzie.
W ogóle masz ten celownik? A ci chyba dam broń, którą używałam.
Nie.
Tam jest jakaś osada. W sumie można mieć...
Myślę, że powinniśmy tak wejść od ulicy.
Wkroczyć? Lol. U mnie to wygląda, jakbym była w bazie wojskowej tam na początku, więc... W sumie i tak mam niezłe cardio. Nie mam takiego w prawdziwym życiu, co dopiero... Ej, tam ktoś jest. To chyba zombie.
O, patrz, jak weźmiesz na C i celujesz, to już masz celownik.
Aha, to są zombie.
O, a jak teraz wyszedłem z tego, to już mam celownik normalnie też.
O, popsuło się widocznie coś. No, tu są zombiaczki. Tylko, kurde, strzelać do nich z naboi takich ten to... Trochę kiepsko.
No właśnie nie wiem, czy chcę marnować na nie.
A można im czymś przywalić? Latarką? O, można latarką im przywalić, wiesz? Au, uderzyli mnie. Ej, coś jest nie tak. Ej, tracę życie. Nie wiem, czy jestem ranna, czy... Byłam ranna. Scrollem można też zmieniać bronię, wiesz?
No wiem, wiem.
Nie mamy już bandaży.
Słyszę tak głośno te zombie, a ja żadnego nie widzę.
Widziałam, jak jedno wchodziło do budynku, więc... Chyba wchodziło do budynku. O, shit!
Co jest?
Tam jest ich dużo. Za domem.
Da się do niego wejść jakoś?
No właśnie... Nie mogłam trafić w głowę. Myślę, że to je przyciąga. Jep, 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 jep. No i znowu mnie ledwo dotknęły i...
O.
<laughs> Przez latarki. Może chodźmy stąd. No ej, co jest? Nawet mnie nie dotknęły. What? Who killed me? Zjadło mnie zombie, rzekomo.
Co?
Podnieś mój shit. <laughs> Oh, Jesus. She died. She's dead.
To zaraz ja też umrę.
What? Mogę stworzyć nową postać albo zapłacić za odrodzenie tej starej.
Co?
Yep.
Przeczytam twój nagrobek.
Tam jest nagrobek?
KattPlays został zjedzony przez zombie.
Okej, czyli to nie są żarty. Dobra, jestem. Czekaj, czy jesteśmy daleko od siebie? Ale za chwilę, jak tylko sprawdzę, czy nie ma tutaj jakiejś... Shed. Tu ktoś jest? Tu ktoś jest, to jest człowiek. O, damn. Out of here. Biegnę do lasu. Nie powiedziałam, że mnie od razu zabije, ale wolałabym nie ryzykować.
<laughs> Ty śmiesznie wyglądasz z tymi tabletkami w ręce.
<laughs> A ty widzisz tabletki? Czy w sensie z jakiej perspektywy ty to widzisz?
No przed chwilą jak naciśniesz C.
No nie naciskam C. A, no nacisnęłam przez przypadek.
Nacisnęłaś.
Są bandaże. Ktoś do mnie strzela.
Gdzie?
Don't.
Skąd wiesz, że to ciebie?
No nie wiem, słyszałam strzały. <laughs> Się męczę. Biegnę z bandażami, kurde. Myślę, że to do mnie strzela ktoś. Don't shoot me. Ktoś do mnie strzela? Serio? Biegnę na górę. W ogóle super, że ona nie ma w ogóle problemu, żeby prawie pionowo biec do góry. <laughs> To fizyka, nie? Tamten spawn, który miałam, był zagrzebisty. Prośba o pomoc? To ty mi wysłałeś?
Nie, bo też dostałem coś takiego.
No, kolejny ban.
Może cheater prosił o pomoc.
Help me. Już prawie jestem.
A na mapie jest coś.
No, true. I'm totally a sex woman. Come and pussy for Daisy. <laughs> Nagroda. Już prawie, Łoker.
Już cię czuję powoli.
Jeszcze ci nie widzę, ale już czuję twój smród. Oj. Tobie też się zrobiło ładowanie danych gry?
Nie?
What the fuck? Rozłączona z serwerem. What?
No już widzę.
Robi się ciemno, nie?
Też mi się tak wydaje.
Jakie dziwne niebo. W ogóle my jesteśmy w mieście, ziom.
Almost there. No na 100% robi się ciemno, bo jak wyciągnęłam latarkę, to mi pokazuje, że... <laughs> Tak, lol, mi pokazuje, że jesteś tutaj. <laughs> Masz coś dla mnie?
Weź wyłącz tę latarkę, wiesz, jaka na świecie mocna? Patrz.
Au. Ten, masz coś dla mnie, czy nie? Nie bardzo. Nie podniosłeś nic?
No. No mam te śmieci, co tam podniosłem.
Ciekawe, jak długo będzie noc. Ale zombie. Shitsu. O Jesus! No, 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 no. O!
Cie.
No widzę właśnie, słyszę.
Chodź, uciekniemy kawałek.
Miałam rękę na myszce, która świeci i ściągnęłam ją, żeby podrapać się po głowie. I teraz przestraszyłam się, bo się zaświeciła. <laughs> Bardzo jasno tak, what? Coś mi latarką świeci po oczach. Halo, tu ryba. Tu też gdzieś...
Dobra, chodź, zabijemy tego zombie.
Ej, a ty nie jesteś ranny?
Za nami. Tylko kurwa zadziebali latarkami.
Kto by pomyślał? Dostałam 162 dolary. Ej, tu też jest zombie.
O shit.
Ej, to taki... Co to? Bundle of arrows. Można mieć tu, kurde, łuk.
To czekaj, ja użyję bandaż.
I tutaj można wejść do tego budynku. Tu można wejść. What?
Nice.
Bandages. Mam kolejne bandaże. Mam Lucille.
Pickaxe.
Jaka mocna ty. Co to jest?
Jakieś coś, gówno jakieś.
No chcę zobaczyć, czekaj. Named after... To też jest jakaś broń. Lol, chyba lepszy nawet niż ten mój baseball. Wait for me.
Ale zombiak na mnie szybko biegnie. Shit! Łoker!
Dasz radę. <laughs>
Ej, zabiłam go jednym ciosem tym czymś.
Lol, ile to jest itemów.
No. Energy drink. Mam pełny plecak, więc może wyrzucę mój baseball.
O, duży plecak.
Jest drugi.
Na razie widzę tylko jeden. Tylko nie wiem.
Banana. Wezmę sobie banana. Jak go założyć?
No.
O, jest drugi chyba. Tylko jak... Ha, ha, ha. Dobra. Na razie to wyrzucę.
No mam. Oh my god.
No.
O ile więcej miejsca.
Ja w sumie nie wiem, bo ja mam medium. A, tak, no. Dobra, zmieniłam. W sumie ten stary mogę wyrzucić, bo po co mi on?
No ja wyrzuciłem.
Dobra.
Chipsy wezmę. Mam pociski do tego pistoletu, co znalazłem.
Mam wrażenie, że ktoś tu jest. Ej, tu jest chyba kask. <laughs> LOL. Look at me.
O, nice.
Niezła miejscowa. Jakieś bronie. Kruger 22 Rifle. To są... Boję się, że olewamy jakieś ważne rzeczy.
Może.
Painkillers. Tu też jest czapka, możesz sobie wziąć.
Jeszcze ile? Gdzie?
Tu leży na podłodze. Tutaj, gdzie jestem.
Zaraz zombie do nas przybiegnie.
No właśnie, biegnie.
<laughs> Lol, jaka czapka.
No i wyrzuciło mnie. O, włączyła mi się muzyka, czyli prawdopodobnie załaduje się za 10, 9.
No to już stoisz koło mnie. Ja już nawet wysłałem ci zaproszenie do grupy.
Well, cannot accept it. Okej. Jest przynajmniej dzień. Okej, jestem.
Bandaża.
A tutaj może coś za tym budynkiem jest. Oh, what? Coś podniosłam, ziomek, tylko nie wiem co.
Dostałam... Okej. Jakiś skin. Łoker, napisali tu twoje imię. Garbage. <laughs> Żart roku.
Pocisnęła się.
Nie ma tu nic już. Dobra, to idziemy stąd. Może nie rozdzielajmy się za bardzo.
Mhm.
Antibiotics.
Bandages.
Bandyci. Lol, zapadł się pod ziemię.
Widziałem, no.
Możemy się gdzieś zabarykadować. Mam ten, tutaj leży barykada.
No.
Ciekawe, ciekawe. Ej, którędy my przyszliśmy, bo ja się zgubiłam. Próbuję obczaić, jak to rozstawić.
Mhm.
O nie! O shit, ale mnie zaskoczył. Skubany. Czy nie bardzo? Te drzwi wyglądają trochę nieproporcjonalnie, ale dobra.
Nie.
Jakby ktoś się źle zaskoczył. To ty?
Nie.
Wyciągnij broń.
Kurwa, jak się przestraszyłem, te.
Może idź na prawym przycisku, żeby nikt nie słyszał naszych kroków. Przeszkadza mi trochę to, że nie widzę niczyjego niku. Tylko twój.
<laughs>
Może ktoś przez okno strzelał.
Kucnij, żeby cię nikt przez okno nie ściągnął.
Kurde, którym się kucało?
A może te zombie tak głośno rozwaliły tą barykadę moją? Ale nie wiem.
No nie wiem, ty.
Kurwa, jak się przestraszyłem.
Chwila grozy. No może. A nie wiem, od której strony tylko...
Ja, bo rozwaliona jest.
No, dwa wejścia były, wiesz, ziomek?
Ale...
So I don't know.
No nie ma. Kurwa, jak to głośno wybuchło te.
Ja pierdzielę. O, znalazłem duży plecak.
No już tu obsrani.
O, znalazłam lepszy chyba hełm.
Ja też. Taki wojskowy.
No. Jesteśmy tutaj. Chcesz iść do Castle Pine Settlement? To jest jakieś miejsce zaznaczone na mapie.
Możemy zobaczyć.
Może akurat tam będą ludzie. Musimy iść pi razy drzwi tędy.
Tą drogą.
No. Mapa. Już jesteśmy niby na miejscu, ale ja nic nie widzę. A my tacy zmęczeni.
Myślę, że tam jest Rick.
Ktoś napisał hej. Rick. Rick. Ej, co mi się stało? O, tu chyba nie można zabijać. No. Nie mogę ci uderzyć. Mam tarczę na swoim ciele. I nie mogę klikać, żeby...
A ja nie mogę celować nawet.
No.
Aha, to jest taki teren. Ja, tylko że weź... Pewnie ten. Kampią gdzieś dookoła. Co to jest?
Nie ma tu nikogo chyba, nie? Tak na pierwszy rzut oka.
Chyba nie.
Ja się zmęczyłam. Ja widziałam to miejsce, jak biegłam chyba z daleka, ale nie wiedziałam, czy to jest... Nie wiem.
Coś tu jest.
Coś tu jest?
A to jest jakiś globalny ekwipunek.
NPC? A, mogę tu przełożyć swoje rzeczy w razie, gdybym chciała grać na innym serwerze może.
Albo może gdybyś w innym punkcie chciała je sobie później na przykład odebrać.
Może.
O, tu sklep jest.
No właśnie... A, tu jest wejście. <laughs>
Ile masz hajsu?
6500.
Dużo.
No ja umarłam dwa razy i tak, nie? Nie raz, umarłam raz. Hej, można kupić tu prawie Lucille. <laughs>
Co?
Ej, moja broń, ta, którą znalazłam, nie? Jest warta w sklepie 20 tysięcy.
Mhm. LOL. Samochód.
Jo?
Mhm.
Gdzie?
W tym jakby medycznym.
What?
Nieźle, co?
No, musimy zbierać na to hajs. Gdzie? Ale fajnie się w to w sumie grało, nie?
Ej, ziom, masz.
Co to jest? Co to jest?
Bandages.
Bandages? You want some of this?
<laughs> Ktoś gada.
<laughs> Jakbyśmy mieli jakieś narkotyki, nie? Tak w sumie.
Nie want some?
Masz hajs? Może...
Tu.
O, użyłam przez przypadek. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo nagranie tego zajęło nam trochę czasu i w ogóle. Jeśli tak, to miała być gra indie. Nie wiem, tak na Steamie było napisane, więc... Mam nadzieję, że tak jest, a jeśli nie, no to trudno. <laughs> Ojej, to jest bar!
Nie?
Yep. Lol.
Tylko nie można tutaj nic
Yep, nie można nic.
skorzystać.
Okej, więc lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia już wkrótce w następnych odcinkach. Bye!
Narka.